Drogi bracia kapłani, drodzy bracia i siostry, drodzy pielgrzymi. Dzisiejsza liturgia święta zaczęła się od tych, od tych radosnych momentów. Nie tylko ta muzyka, którą, którą rozpoczęliśmy mszę świętą, ale także prorok, prorok Izajasz zaraz pierwszym słowem zachęcił nas: radujcie się. Są motywy radości i ta radość, ta, ta ufność, która rodzi radość, przewija się przez, przez następne teksty, aż do Ewangelii, kiedy też dowiadujemy się z tej, z tego, z tej Ewangelii nieco dłuższej na dzień dzisiejszy, więc że żebyśmy się radowali, ponieważ imiona nasze są zapisane w niebie. To są właśnie te, są te, te, te klamry dwie. Radujmy się, bo Bóg jest blisko w naszym życiu, ale pamiętajmy o życiu wiecznym. Ta radość nasza jest zakorzeniona w oczekiwaniu na wymiar pełny sprawiedliwości i miłości Bożej, prawdy o nas, o życiu, które nam zostało zawierzone, o tych drogach, którymi wędrowaliśmy. Dzisiejszy dzień, który pielgrzymi podejmują, jest zachętą i ma takie hasło, że chrześcijanin jest człowiekiem żywej nadziei. Mamy, mamy, nie ma takich trudności, nie ma takich wyzwań życiowych, które by nie powinny być prze, przeżyte pozytywnie. To jest właśnie ta chrześcijańska nadzieja, bo my nie tylko myślimy kategoriami doczesnymi, ale także mamy odwagę myśleć prawdą o życiu człowieka, że żaden czyn, żadna, żadna sprawa nie przepadnie w rozrachunku kiedyś z Panem Bogiem. Wszystko nas kształtuje. I to dobro, piękno, te radości, które spotykamy, te satysfakcje, które przeżywamy, które wypracowujemy w życiu, ale też i te trudności, które są na drodze do pokonania. Jesteśmy tu podobni pewnie do dziecka małego, które uczy się chodzić.
Ale mądra matka, mądry ojciec nie zabrania mu upaść. I co czasami są upadki, bo musi się nauczyć powstawania z tego raczkowania, które jest początkiem zwyciężania, przezwyciężania siebie, sięgania po, po coś większego, po coś nowego. I powoli nauczy się wstawać, nauczy się chodzić i nie upadać. To jest też droga Ojca, Boga Ojca, który nas prowadzi przez różne sytuacje i liczy, że dzięki współpracy, że odkryjemy, że jest pewna dłoń, która nam ciągle pomaga, która nas podtrzymuje, która pomaga powstawać, która wytycza kierunek. I to jest ta dłoń i to światło wiary, które pokazuje nam właśnie tę opatrzność Bożą i obecność Pana Boga w naszym życiu. Myślę, że to jest bardzo ważne przesłanie dzisiejsze, żebyśmy zauważyli, że współpraca człowieka z Bogiem w życiu codziennym najbardziej go rozwija. Najbardziej nas rozwija. Jeśli nie zapomnimy o tym wymiarze nadprzyrodzonym, duchowym, który jest częścią istotną naszego człowieczeństwa, ale też i zrealizowania siebie w tym życiu, że nie musimy się wstydzić, żeśmy czynili dobro. Ba, nawet więcej. Poczuwamy się ludźmi pełnymi, jeśli umiemy przeprosić Pana Boga i ludzi i poprawić to, co w naszym życiu się wydarzyło niewłaściwego. Na, na początku każdej mszy świętej zaglądamy we własne sumienia, żeby przeprosić za prawdę, nawet tę niewłaściwą zaistniało w naszym życiu i wracamy do życia nowym, z nowym zapałem, z nowym umocnieniem przebaczenia Bożego, łaski Bożej, którą zaczerpiemy, czerpiemy w każdym uczestnictwie we mszy świętej. Myślę, że dzisiaj, dzisiejsze czasy są tymi takimi czasami, które wymagają odwagi wiary. Od, od chrześcijan, od nas trzeba, to jest jedno z tych wymagań, żebyśmy mieli odwagę sięgać wyżej i mówić o tym, że istnieje prawo Boga do, do naszego sumienia, że istnieje ta, ta moc Boża, z której warto korzystać na drogach naszego życia. Myślę, że to jest waż, ważna rzecz, żebyśmy nie wstydzili się być dobrzy, uczciwi, Żebyśmy nie wstydzili się być ludźmi wiary, nie tylko w, w, w takim anonimowym wymiarze. On jest bardzo ważny, te, to anonimowe świadectwo zachowania się po, po, zgodnie z sumieniem, które też jest przesłaniem, też jest kazaniem, które wrażliwsi ludzie zauważą, ale też ta obecność nasza w sprawach trudnych musi być niekiedy widoczna, zwłaszcza że jak wiemy właśnie z Ewangelii, że Pan Jezus wysyłając tych siedemdziesięciu dwóch, o, o czym słyszeliśmy, po tym zachęcie, że żniwo, po tych zachętach, że żniwo jest wielkie, ale robotników mało i że mamy się modlić o tych robotników żniwa, bo ono czeka na żniwiarzy. To nie tylko chodzi o kapłanów i zakony i zakonnice, także, ale chodzi o to, żebyśmy wszyscy poczuli się tymi żniwiarzami Bożego żniwa, siewcami i żniwiarzami zbierającymi plony. Potem Pan Jezus po, po tej, po tej zachęcie wysyła apostołów i oczekuje na ich przyjście. I oni przychodzą i mówią, że kiedy wróciło siedemdziesięciu dwóch, mówili: Panie, Panie, przez wzgląd na Twoje imię nawet złe duchy nam się poddają. Bóg nie opuszcza człowieka, nawet w konfrontacji ze złym duchem i ze złym człowiekiem. Bo szatan też ma swoich posłańców na ziemi, tak ma, jak ma ich Chrystus. My mamy być posłańcami dobra, prawdy, piękna, nadziei, zbawienia, Chrystusowymi posłańcami. Ale Pan Jezus przestrzega. Wysłuchał tego tak, macie moc nawet nad szatanem. I mówi im, że oto dałem wam władzę stąpania po wężach i skorpionach. Widziałem szatana spadającego. Jednak nie z tego się cieszcie, że duchy złe są wam poddane, ale cieszcie się, że wasze imiona są zapisane w niebie. To jest perspektywa nasza. I dlatego warto nieraz się narazić. I trzeba się narażać w pokonywaniu szatana, w mobilizowaniu dobrych, bo gdzie dwóch albo trzech jest w imię Jezusa zgromadzonych, tam On jest pośrodku nich, żeby pokonywać zło. Z niepokojem patrzę i patrzymy, trzeba, żebyśmy patrzyli na to, że zło podnosi głos, także w naszej ojczyźnie. Paradoksalnie, ale także tu. Czytam tu, że do Sejmu wpłynęła skandaliczna postulacja wprowadzenia za, zakazu spowiedzi dzieci i młodzieży.
Zakaz spowiedzi? Sejm ma decydować, co człowiek w sumieniu będzie wybierał? Toż to, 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 to ja nie wiem, czy gdzieś się odważyli dokonać to, ale to są strategie światowe wrogów Boga i Kościoła, wrogów poprawy człowieka, nadziei na poprawę człowieka, wrogów porządku moralnego, którzy chcą narzucić. Jestem przekonany, że odrzucone to będzie przez Sejm. I, i już są znaki takie, że, że, że nie wszyscy pójdą niezależnie od przynależności partyjnej czy listy, z której wybrani. Sumienia nie wolno zasypywać. To spowiedź, sakrament odrodzenia wewnętrznego, to przecież nie człowiek, ale Bóg interweniuje. Eliminować Boga z sumienia człowieka, zabronić mu poprawy, zabronić pomocy Bożej, łaski Bożej z sakramentu pojednania płynącej, to jest rzeczywiście, to jest wielkie wyzwanie. Jedno tylko oprócz tylu innych w sprawach wychowawczych i w innych, o których warto powiedzieć, ale nie będę przedłużał, bo chcę wyrazić podziękowanie wszystkim, którzy odważają się być świadkami i obrońcami wiary, ale na tej drodze zwycięstwa wielką wielką rolę, wielką siłę ma nie tylko właśnie człowiek, ale pomoc Boża. I tu dziękuję piątnikom, dziękuję waszej grupie, że dzisiaj podejmujecie ten wielki, najdłuższy w całej pielgrzymce przemyskiej, najdłuższy etap, ale podejmujecie, że właśnie włączacie się jako pielgrzymi, także jako pielgrzymi duchowi, że włączamy się modlitwą w to dzieło pogłębienia wiary, bo, bo wiarę pogłębia nie tylko czyn, nie tylko dobra decyzja, nie tylko świadectwo w parlamencie, nie tylko świadectwo w urzędzie, w pracy, w rodzinie, ale i modlitwa na kolanach. Także ten różaniec, który pielgrzymi mówią, także te umartwienia, które znoszą, to jest także ta ufność w pomoc Matki Bożej. Niech, tej, niech Pan Bóg poszuka sama, to jest dobry ojciec i poszuka okazji do utwierdzenia nas na drogach wiary. Trzeba tylko tego słuchu i tego wzroku wrażliwszego, żebyśmy zauważyli, że Bóg jest z nami na drogach naszego życia. Niech i pielgrzymi mają radość odkrywania każdego dnia, że Bóg jest blisko nich i że będziemy prosić także my zostający na, na miejscu także o to, żeby, żeby ta moc wiary i łaski Bożej owocowała w naszym życiu. Amen.
Drogę z nami, wyrusz Panie, nam nie wolno, nam nie wolno w miejscu stać, miejscu stać. My zbłądzimy, podaj rękę, gdy upadniemy, pomóż wstać i do serca.
A ja się słyszę, bo ja się słyszę.